W holu pełnym echa kroków, światła odbijającego się od marmurowych podłóg i spojrzeń, które raniły bardziej niż słowa, Anna wpadła do środka zdyszana, trzymając w ramionach swoją córkę, małą Lenę. Było już po ósmej rano, zdecydowanie za późno. Pracownicy korporacji patrzyli na nią z dezaprobatą, jakby sama jej obecność psuła klimat luksusu i porządku. A potem pojawił się on, Jan, właściciel tego wszystkiego. Milioner, który nie znosił chaosu, który nie znosił dzieci, który nie znosił ludzi, którzy nie wyglądali tak jak on. Zatrzymał się tuż przed nią jak ściana, której nie da się obejść. Znowu, powiedział chłodno, jakby wyrzucał jej winę za coś więcej niż spóźnienie. Powiedziałem jasno, dzieci nie mają tu wstępu. Anna przełknęła ślinę, serce biło jej jak oszalałe. Panie Janie, nie miałam dziś wyjścia. Przedszkole zamknięte, niania chora. Przepraszam, zrobię wszystko szybciej, obiecuję. Jan zmrużył oczy, jakby oceniając nie tylko jej słowa, ale i sens jej istnienia w tym miejscu. Mógł ją zwolnić jednym ruchem dłoni i prawdopodobnie to właśnie zamierzał zrobić. Lena, nieświadoma napięcia, spojrzała na niego dużymi, jasnymi oczami. Anna chciała coś powiedzieć, coś błagalnego, ale zanim zdążyła, Lena wyciągnęła rączki i przytuliła się do jego nogi. A potem głośno, wyraźnie, tak że wszyscy w holu zamarli, powiedziała: „Tato!” Świat zatrzymał się w miejscu. Jan zastygł. Pracownicy przestali oddychać. A Anna poczuła, jak jej skóra płonie ze wstydu i przerażenia. „Lena, kochanie, nie!” wyszeptała, ale dziewczynka już patrzyła w górę na mężczyznę z uśmiechem pełnym niewinności. Jan spojrzał na dziecko szeroko otwartymi oczami, jakby zobaczył ducha. Jego twarz pobladła w sposób nienaturalny, a w jego oczach pojawił się przebłysk czegoś, emocji, uczucia, wspomnienia. Nikt nie wiedział. Co ona powiedziałam? Zapytał chłodno, ale pod jego głosem kryło się coś drżącego. To pomyłka, odparła Anna szybko, chcąc ratować sytuację. Ona, ona nie ma ojca. Nigdy go nie poznała. Czasem myli ludzi. Przepraszam, bardzo przepraszam. Cisza była ciężka jak stal. A potem Jan oderwał wzrok od Leny i popatrzył prosto na Annę. Długo, intensywnie, w sposób, który sprawił, że w jej żołądku zawiązał się lodowaty węzeł. Proszę iść do pracy, powiedział cicho, zaskakująco cicho. Zajmę się nią na chwilę. Co? Anna aż cofnęła się o krok. Nie, nie, panie Janie, nie trzeba, naprawdę. Ale Jan już kucnął przy dziecku jakby instynktownie, jakby robił to kiedyś milion razy, jakby wiedział dokładnie, jak to się robi. Lena spojrzała mu w oczy i położyła małą dłoń na jego policzku, a on nie odsunął się. Anna patrzyła na tę scenę wstrząśnięta, bo wyglądało to zbyt naturalnie.
Zbyt blisko, zbyt znajomo. Tego samego dnia Anna podczas sprzątania gabinetów próbowała uspokoić oddech. W głowie wciąż miała echo słowa tato, które odbijało się jak dzwon. Jej córka nigdy nikogo tak nie nazwała. Nigdy nie przytuliła obcego mężczyzny. Nigdy nie reagowała na nikogo w ten sposób. A Jan? Jan zachował się tak, jakby coś w nim pękło, jakby zobaczył twarz, którą znał, której szukał, której bał się. Pracownicy szeptali między sobą. Widzieli jego reakcję. Widzieli, jak wziął Lenę za rękę i zaprowadził ją do swojego biura, jakby była kimś, kogo zna od lat. Anna nie mogła tego wyjaśnić, a jeszcze bardziej nie mogła tego znosić. Kiedy Lena wróciła kilka godzin później, była szczęśliwa, spokojna, jakby dzień stał się nagle piękny. Mamusiu, powiedziała, siadając jej na kolanach, pan Jan ma smutne oczy, ale dziś się uśmiechnął do mnie, jakby mnie znał. Anna zamarła. Skarbie, ale ty go nie znasz. Lena pokręciła głową. Znam, czuję to. Słowa dziecka przeniknęły Annę na wskroś, ale zanim zdążyły osadzić się w jej myślach, usłyszała kroki. Jan stał w drzwiach. Twarz miał spokojną, ale jego oczy, jego oczy były jak ciemne jeziora skrywające coś bolesnego. Anna, powiedział stanowczo, musimy porozmawiać. Zabrał ją do swojego prywatnego biura. Wszedł pierwszy, zamknął drzwi, a przez chwilę oboje stali w ciszy. Jan oparł dłonie o biurko. Wydawał się zmęczony, jakby walczył wewnętrznie z czymś większym niż ona mogła sobie wyobrazić. Twoja córka, ile ma lat? Zapytał nagle. Anna poczuła, jak jej serce zamiera. Sześć. Jan zacisnął powieki. Sześć lat, powtórzył szeptem, jakby te słowa coś w nim łamały. Dlaczego o to pytasz? Zapytała ostrożnie. Wzrok Jana powędrował gdzieś obok niej, jakby widział coś, czego nie było w pokoju. Jego głos drżał. Bo sześć lat temu straciłem wszystko, powiedział ledwo słyszalnie. Moja partnerka zniknęła, bez słowa. Zniknęła w ciąży. Świat zatrzymał się po raz drugi tego dnia. Anna otworzyła usta, ale nie mogła wydobyć słowa. Jan patrzył na nią z bólem, który wyglądał aż nieludzko. Nigdy jej nie znalazłem, kontynuował. Nigdy nie dowiedziałem się, co się stało, nigdy. Nie dowiedziałem się, czy dziecko żyje. Anna cofnęła się o krok. Jej serce waliło tak mocno, że czuła je w gardle. Pan Janie, co pan sugeruje? Wtedy on podszedł bliżej, zbyt blisko. Sugeruje, że ta dziewczynka... Jego głos był szeptem, lecz każde słowo uderzało jak młot. Mogłaby być moja. Anna poczuła, jak jej siły odpływają z nóg. Świat wirował, a jednocześnie wszystko stawało się zbyt ostre, zbyt wyraźne. To niemożliwe, powiedziała. To To nie ma sensu, ale Jan nie przestawał. Nie spuszczał z niej spojrzenia. W jego oczach było błaganie, strach, nadzieja. Ona mnie przytuliła. Spojrzała na mnie, jakbym był kimś, kogo zna. Jakbym był jej. To nie jest przypadek. Anna zacisnęła dłonie. Ale ja nie znam pana. Nigdy się nie spotkaliśmy. Jan przechylił głowę. A jesteś tego pewna? Te słowa przebiły jej duszę, bo gdzieś głęboko, w miejscu, które starała się ignorować przez sześć lat, było wspomnienie, którego bała się dotknąć. W tym momencie drzwi otworzyły się gwałtownie. Sekretarka weszła bez pukania, blada jak ściana. Panie Janie, na dole jest mężczyzna. Twierdzi, że jest ojcem dziecka tej kobiety. Anna poczuła, jak w gardle rośnie jej krzyk. Jan odwrócił się do niej powoli, a w jego oczach rozpaliła się ciemna, niebezpieczna determinacja. Jan nie czekał ani sekundy. Minął sekretarkę szybkim krokiem, jakby kierowało nim coś, co było silniejsze niż rozsądek. Anna ruszyła za nim, choć nogi miała jak z waty. Schody, korytarze, światła mijane w pośpiechu, wszystko zlewało się w jedną smużkę paniki. Kiedy dotarli do holu na parterze, zobaczyli go. Mężczyznę około czterdziestki, o twarzy pokrytej kilkudniowym zarostem, oczy błyszczące agresją. Stał pewnie z rękami w kieszeniach, jak ktoś, kto przyszedł po własność, a nie po dziecko. Anna! Zawołał, gdy tylko ją zobaczył. Widziałem was, widziałem, że tu pracujesz i widziałem tę małą. Ludzie zatrzymywali się, patrząc na scenę jak na spektakl, którego nie zamierzali przegapić. Anna zamarła. Roman, wyszeptała, a jej głos pękł. Jan obrócił się gwałtownie do niej, jakby ktoś uderzył go w twarz. Znasz go? Spytał lodowato. Roman ruszył w ich stronę, podchodząc z przesadną pewnością. Jasne, że mnie zna. To ja jestem ojcem jej dziecka. Wracam po to, co moje. Jan zmrużył oczy. Cały hol przeszedł w szept pełen napięcia. Anna zacisnęła pięści, walcząc z odruchem ucieczki. Nie jesteś ojcem Leny, powiedziała drżącym głosem. I nigdy nie byłeś. Roman uśmiechnął się chłodno, krzywo, z wyższością kogoś, kto już wygrał. To niech pan milioner sprawdzi, zróbmy test. Może będzie niespodzianka. Jan zrobił krok do przodu i stanął między nimi jak tarcza. Nie dotykaj jej, ani jej córki. Roman uniósł ręce teatralnie. Spokojnie, pan bogacz. Chciałem tylko odzyskać rodzinę. Nie masz rodziny, wysyczała Anna. Opuściłeś nas, zanim Lena się urodziła. Nawet nie wiedziałeś, że jestem w ciąży. Na chwilę w jego oczach pojawiło się coś, co przypominało wstyd, ale zniknęło natychmiast, zastąpione przez gniew. To była twoja decyzja, żeby znikać, rzucił. Te słowa trafiły prosto w miejsce, które Anna latami zasłaniała grubą warstwą milczenia i bólu. Jan pochylił lekko głowę, patrząc na Annę tak, jakby układał puzzle, które wreszcie zaczynały mieć sens. On wie o dziecku od dawna, prawda? Zapytał cicho. Dlatego przyszedł teraz.
Bo zobaczył mnie, ją i chce coś ugrać. Roman wzruszył ramionami. A co? Bogaty tatuś się obraził, że ktoś inny ma prawa do jego nowej pupileczki? W tej chwili Jan ruszył do przodu, a jego twarz przybrała wyraz, którego Anna nigdy u niego nie widziała. Czystą, nieokiełznaną złość. Gdyby ochroniarze nie podeszli z obu stron, mogłoby dojść do czegoś groźnego. Lena, która dotąd stała z boku, podbiegła i chwyciła Annę za nogę. Mamo, dlaczego pan się złości? Spytała szeptem. Anna klęknęła, obejmując ją najmocniej, jak umiała. Bo świat jest czasem zły, kochanie. A potem, zanim wstała, spojrzała na Jana. Ich spojrzenia skrzyżowały się i w tych kilku sekundach wszystko było jasne. Między nimi leżała prawda, która już nie pozwoli się zignorować. W sali konferencyjnej, zamkniętej przed wzrokiem ciekawych pracowników, Jan poprosił Roman o dowód. Dokument, jakikolwiek papier potwierdzający jego historię. Roman wyciągnął z kieszeni stary akt urodzenia, ale dziecka nawet tam nie wpisano. Puste pole. Żadnej odpowiedzialności, żadnej chęci. To wszystko, co masz? Zapytał Jan ostro. Chciałem inaczej, odburknął Roman. Ale życie jest jakie jest. Czasem trzeba wrócić po to, co się porzuciło. Jan pochylił się nad stołem. Ty niczego nie chcesz odzyskać, ty chcesz pieniądze. Roman uśmiechnął się w sposób, który był już odpowiedzią. A może chce domu, rodziny, szacunku? Odwrócił się do Anny. Wiesz, że sama sobie nie poradzisz. Zawsze tego chciałaś, tylko odeszłaś za wcześnie. Anna poczuła, jak jej ciało zadrżało. Odeszłam, bo chciałeś zrobić krzywdę mnie i dziecku. Głos jej się załamał. I nie pozwolę, byś wrócił. Nie masz żadnego prawa, żadnego związku z Leną. Roman podszedł krok bliżej, ale wtedy Jan stanął między nimi jak mur. Koniec. Jego głos był jak stal. Wyjdź stąd natychmiast. A jak nie? Roman wyprostował się, choć strach błysnął w jego oczach. Jan spojrzał na ochroniarzy, którzy czekali przy drzwiach. Wyprowadzić go. I nigdy więcej nie wpuszczać do budynku. Krzyk Romana niósł się korytarzem, gdy był wyprowadzany, ale nie zmienił już nic. Drzwi zamknęły się za nim z głuchym hukiem, a wtedy zapadła cisza. Ciężka, gęsta, pełna prawd, których żadne z nich nie chciało wypowiedzieć na głos. Jan odwrócił się powoli. Anna! Zaczął, ale ona uniosła rękę. Nie, nie rób tego. Nie zaczynaj. To była tylko przypadkowa reakcja dziecka. Nie ma w tym nic głębszego. Nie może być. On zrobił krok w jej stronę. Ale jest. Czujesz to tak samo jak ja. Nie, wyszeptała. Ja czuję tylko strach. Dlaczego? Zapytał łagodniej niż się spodziewała. I wtedy Anna w końcu pękła, bo sześć lat temu przeżyłam coś, co chciałam zapomnieć. Coś, od czego uciekłam, zanim ktokolwiek mógł mnie zatrzymać. Lena przyszła na świat sama, bez ojca, bez wsparcia, bez niczego. I I naprawdę nie wiem, kim jest jej ojciec. Jej głos drżał, a oczy napełniały się łzami. To był czas, którego nie chcę pamiętać. Czas, w którym byłam słabsza niż dziś. Jan słuchał, nie przerywał, ale jego twarz bladła z każdym słowem. Więc mogę być nim ja, powiedział cicho. Anna zamknęła oczy. Nie wiem, Janie. Naprawdę nie wiem, ale możemy się dowiedzieć, odparł. Kilka dni później, po testach D N A, które przeprowadzono w tajemnicy, wyniki przyszły w zaskakująco cienkiej kopercie. Jan trzymał ją w dłoniach, jakby ważyła tonę. Anna siedziała obok niego, a Lena rysowała w kącie sala, jakby nic się nie działo. Jan otworzył kopertę. Oczy przesunęły się po linijkach. Jego twarz zmieniła się. Anna nie mogła oddychać. Jan podniósł wzrok. W jego oczach było coś, co rozświetliło się jak ciepłe światło po długiej nocy. Ona jest moja. To jedno zdanie sprawiło, że cały świat zawirował. Anna zakryła usta dłonią, łzy spłynęły po jej policzkach. Jan od razu do niej podszedł, ale zatrzymał się tuż przed, nie chciał wymuszać bliskości. Lena podbiegła do nich i spojrzała na niego ze swoim naturalnym uśmiechem. Tatusiu? Jan uklęknął i po raz pierwszy odpowiedział: tak, kochanie. Dziewczynka rzuciła mu się na szyję, a Anna patrzyła na nich, drżała, a jednocześnie po raz pierwszy od lat czuła coś, czego prawie nie rozpoznała. Spokój. Kilka tygodni później Roman próbował wrócić. Tym razem groził, krzyczał, domagał się swoich praw. Ale Jan, mając dowód, mając prawdę, mając córkę, postawił granicę, której nikt nie mógł przekroczyć. Roman został oskarżony o nękanie i nigdy więcej nie pojawił się w ich życiu. A pewnego wieczoru, gdy Lena już spała, a świat był spokojny i cichy, Jan usiadł obok Anny na tarasie. Chcę być częścią waszego życia, powiedział, ale tylko jeśli tego chcesz. Anna spojrzała w nocne niebo, potem na niego. Nie wiem jeszcze, co będzie dalej, przyznała. Ale pierwszy raz od dawna czuję, że nie muszę bać się jutra. Jan uśmiechnął się lekko. To dobry początek, a ona odwzajemniła uśmiech. Wreszcie. Bo choć ich historia zaczęła się od chaosu, bólu i niepewności, skończyła się na czymś, co oboje stracili dawno temu. Na odwadze, by uwierzyć, że czasem po ciemności naprawdę przychodzi światło.